Hallo, dzisiaj krótko o zdaniu z weil, czyli zdanie podrzędnie złożone ze spójnikiem weil. Weil oznacza bo. I mamy dwa odrębne zdania, na przykład Ich gehe zum Arzt, ich bin krank. I chcemy te dwa zdania teraz połączyć spójnikiem bo i mówimy Ich gehe zum Arzt, weil ich krank bin. Czyli jeśli zastosujemy ten spójnik weil, to czasownik trafia na koniec zdania. Czyli ich gehe zum Arzt, weil ich krank bin. Natomiast możemy też użyć spójnika takiego łatwiejszego, gdzie czasownik pozostanie na swoim miejscu, czyli na drugim, bo to jest główne miejsce, w którym występuje czasownik w języku niemieckim w zdaniu takim prostym, zwykłym. I moglibyśmy powiedzieć ich gehe zum Arzt, denn ich bin krank.
Tschüss. Tschüss.
Tschüss!